Yeah. Huh. One's a company, two's a crowd, three's a party. Come on, move around like the fresh, fresh when the school is out, when the booze is up.
Piękna leguwa. Piękna leguwa. <clears throat> Ciekawe kto złapie. Ciekawe kto złapie. Genom. Gzy. Bijemy sobie Waszkara. Ostatnich kilka procentów. Dwa konkretnie. Legenda. O kurde. O kurde. Gzy. Nice. Laga łapki dla Rokula. Dobra, beka. Lega! Jo cię kręcą. Co jest grane? Co dzisiaj lota? XD. <laughs> Co jest? No kurde, w końcu oddało coś. W końcu coś tutaj oddało na infi. Jeszcze pod sam koniec giereczki. Dobrze, dobrze, niech oddaje. Niech oddaje. Ładny screenek oczywiście. Cyk. Perfekt. Perfekt. Halo widzowie, kurde, patrzcie co za leguwa spadła, normalnie. Normalnie pancerz dusz. Spadł taką. Pancerzyk dusz właśnie zlotany, cyk. Piękność, piękność.
O kurde, co jest grane? XD. XD. Co się dzieje? Halo. Leguwa. <laughs> O co chodzi? Bóg. Piękność. O kurde. Co tu się wydarzyło? Proszę, proszę. Cudo. Pięknie. O kurde. <laughs> O, sypie. Ale today is good fart. Today is a good fart. Nice, nice. Cyk. Pięknie. I ciekawe, co spadnie. Dawno legi nie widziałem. Kurde, no dawno nie było. Ej, moje łapy! O kurde!
Ale na tanca będą. Ej. No proste, że nagrałem. I o dupie. Czołem widzowie. Ja do was z takim małym pytankiem. Czy tego typu miksy wam się podobają, czy może chcielibyście w ramach miksów zobaczyć jakby wszystkie bicia nieskrócone, a przede wszystkim te z legendami, ale tak to na zasadzie właśnie wielu bić, ciągłej gadaniny i gdzieś tam muzyczki w tle, czy wolicie właśnie tego typu miksy, które wam wrzucam od zawsze, czyli mnóstwo bić przeróżnych herosów z muzyczką, a gdy jest legenda, no to jest legenda. Dajcie znać w komentarzach i przy okazji życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcineczkach. A i zostaw suba i komentarz też napisz. I nie tylko z odpowiedzią, napisz, czy fajny filmik. Starałem się. Siema, trzymajcie się.